Silos, słowo hiszpańskiej proweniencji, hiszpańskiego pochodzenia. Proszę sobie wyobrazić, że po hiszpańsku w liczbie pojedynczej to jest silo, a dopiero w liczbie mnogiej jest silos. Także my, mówiąc silosy, właściwie wprowadzamy do tego brzmienia dwie końcówki liczby mnogiej. Hiszpańską s i naszą y. Ale nie martwmy się tym, mówmy silosy, tak jak mówimy Beatlesi, Rangersi, prawda, czy, czy komandosi, chociaż jeden też powinien być właściwie Beatle, albo tak, a w liczbie mnogiej yy, Beatle'owie. A mówimy jednak jeden Beatles i dwa i trzy Beatlesi, czterej Beatlesi. Można też mówić Beatlesi. To już jest forma dzisiaj rzadsza, ale jeszcze też od czasu do, do czasu spotykana. Ale wracamy do silosów. Ten silos pochodzący, jak powiedziałem, z języka hiszpańskiego, od liczby pojedynczej silo, dopiero w liczbie mnogiej silos. Jest tutaj dylemat, czy ten silos jest przejazdowy, czy przejezdny. To jest wszystko oczywiście z przejazdem związane. Ale jeśli chcemy silniej wyrazić tę możliwość przejazdu, to ja wtedy bym polecał silos przejezdny, czyli silos, przez który można przejechać. Prawda? Silos przejazdowy, no też by tę treść wypełnił. Też by tę treść wypełnił, bo przejazdowy związany z przejazdem, no więc silos przejazdowy, czyli związany z przejazdem. Ale jeśli chcemy odbiorców poinformować wyraziściej, że można przez niego przejechać, to wtedy formą dokładniejszą, formą precyzyjniejszą będzie silos przejezdny. Udanych przejazdów przez silosy w takim razie wszystkim życzę.